Siema, z tej strony Byqu, witam was w kolejnym odcinku z gry Palmyra. A, Palmyra Orphanage? Coś takiego. A, no wiecie, tej z tym e, sierocińcem, okej, drzwi się zamknęły. E, dobra, dawno nas nie było, skończyliśmy sobie w tej sali. A z tego co widzę, prawdopodobnie trzeba tu roznieść... Nie wiem, co to jest. Jakieś kamienie? Czy papierki? Nie wiem, pewnie coś nas zaraz wystraszy, okej. Wow. Co się tutaj zadziało, że mnie zaatakowało coś? I'm trash. Wszędzie jest napisane I'm trash. Jestem śmieciem. <laughs> Tak jakby to Bartek Taudul pisał do mnie. Dobra, no nie wiem. Chciałbym zakończyć w tym... Ty, drzwi zniknęły w ogóle. Jesteś śmieciem. You're garbage. Wow. Co się tu dzieje w ogóle z tym tym? Z tym pomieszczeniem? I dostaję jakiegoś bzika. W ogóle ta świeczka tam... O, fuck! <laughs> Woo! Nice. Mhm. Mhm. Uwielbiam to, ej. Jak w Layers of... Jak w Layers of Fear. Wow. Co się tu dzieje? Ej, ale tu jakiś błąd w ścianie jest, bo widzę cień. No dobra, no to idźmy do przodu. Nie marnujmy czasu. Oh, fuck! Jesus Christ. Ja dziękuję. Teraz jakaś dziewuszka wyskakuje, ej. Uff. Dobra, przyznam, że nie jest już to takie straszne jak za pierwszym razem. Ja po prostu byłem chyba lekko znerwicowany po prostu, jak grałem w tą grę za pierwszym razem. Okej, mamy jakąś linkę. Tylko do czego ona by nam była potrzebna? Dobra, myślałem, że ktoś puka, a to ta lina. Co my mielibyśmy z tym? O, shit. O, shit. Jakiś kit w ogóle powieszony był. Uff.
Hu, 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 hu. Znowu mi się ręce spociły. Dobra, ślady krwi prowadzą tam. Okej, tu nic nie ma, chyba że jakaś zapalara. Nawet nie, nawet tego nie ma. Dobra, no to idź. Ej. Coś tu, jakieś dźwięki słyszę. Halo, jest coś tutaj? Dobra, można... Ty, jakaś Narnia w ogóle, ty. Byk, szafa i nerwica. Opowieści z Narni. Coś tu bulgocze, ej. Dobra, no wejdźmy do tej szafy. Co? Wow! About a cats and curiosity. Zginąłem? Stanąłem w ogóle obok, halo. Loading? Czyli nie powinienem tam iść, powinienem iść... Ty, bo nie za... Bo nie załapałem, o co tu teraz chodziło? Ta szafa mnie złapała w jakąś pułapkę, tak? Czy... Jesus Christ, dobra, cofam się, bo już downa dostaję. Czy ten biedny chłopiec znowu mi tu wyskoczy? Ale będzie złośliwość jak tak, nie? <laughs> Jakaś rodzina chińska. Dalej, idź, gościu. Czy ja tu już nie byłem? Byłem. O nie, co tu jest? Infirmary, czyli jakaś... Czyli jakaś e, higienistka, ta? Coś w ten deseń. Ah. Ale ma dla mnie liquid, więc spoko, higienistka. I don't have a single reagent with me. Czyli co, ja powinienem coś tu zmiksować? Ej, liquid. Czemu ja go nie widziałem wcześniej? A, już stąd nie wyjdę. A! Powinniśmy wziąć wszystkie składniki. Lol. O co tu chodzi?
Coś jeszcze, tak? Potrzebuję. Są to jakieś schematy? Ja, dziękuję. Jaki Minecraft w ogóle? Jakieś receptury robię. Nie, czyli powinienem coś jeszcze pewnie przynieść stąd. A, tu coś jest. Wyskoczy mi coś w oknie? Oby nie. Ale to jest zbyt podejrzane, że ja powinienem tu... Że miałem tu wejść. Dziwne, dziwne. Jeszcze coś? A skąd ja niby mam to wziąć? Tu jest liquid, ale... Tu nic więcej? A, raz, raz, raz. Dobra, jestem z powrotem, a musiałem się sposiłkować internetem, bo bym w życiu na to nie wpadł, że to jest jakaś książka. Dobra, ta książka przesuwa nam tajemne... Znaczy odsłania nam tajemne przejście, gdzie mamy ostatnią buteleczkę. Czy coś tu nam wyskoczy? Nie. Tu się ślady krwi kończą. Dobra, no to dodajmy. Okej. Mieszadło miesza. I co dalej z tym mamy zrobić? Okej. To byśmy mieli jakąś miksturkę. <laughs> Już wam powiem powoli. Wymiękam. O, i teraz pytanie, gdzie miałbym iść z tą miksturką? Przyjrzałbym się mapie. Jakiś klucz też mamy. O, mamy dwa znaki zapytania na mapce. Jeden jest tutaj. A nie, dobra, tu już byliśmy. Okej, czyli tu nie byliśmy na pewno. Ha, i nie wejdziemy. Tu byliśmy. Tu też już byliśmy, kurczę.
Kafeteria. Ej, spaliłem ten, spaliłem y, kłódkę do, do bufeciku. No i fajen. Wszedłem sobie. Hu, hu, hu. Czy my coś tu mamy? Coś tu za cicho jest. Zaraz mnie coś wystraszy pewnie. Mamy szafeczkę w razie co. Tu było morderstwo. O, a co to? O kurwa, nóż. A czemu to w moją stronę leci? Czemu ten nóż w moją stronę leci, ty? Halo. Co ten nóż wyrabia? Jakieś nogi? Jaki garnek typowo polski jej w ogóle. Dobra, odpuśćmy sobie ten nóż. A doll parts was thrown into pan. Aha, czyli ja mam tu jakieś... Okej, czyli ja mam powrzucać różne części do garnków. Tylko co ja mam powrzucać do tych garnków? Ani jednego likwidu tu nie ma. Ho, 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 ho. O, to jest lodówka, ale ona nie działa. A czemu? Okej, czyli tu jest jakaś chłodziarka. Musimy coś jeszcze włożyć do, do tego gara. Nie wiem, czy ten nóż czasem... Nie wiem, przeraża mnie ten nóż, lata za mną jak jakiś down. Czy coś tu jest? Nic. Nic. Bicie serca słyszę jakieś takie szybsze. Jest likwidzik. Shit. Ej, tu nic nie ma.
Liquidzik kolejny. Okej, znalazłem coś. Nie wiem, nie wiem jeszcze co. Ale znalazłem. Czy coś jeszcze? Boję się, że tu było coś, przeoczyłem jeszcze. O, głowa lalki jest. I jakiś rysunek. Chyba wszystko, nie? To trzeba teraz włożyć do gara. Nie wiem, czy coś jeszcze. Nie, nadal się nie otwiera. O co chodzi z tym nożem? Może to jest jakaś pułapka? Ej, liquid tu leży. A nie, myślałem. Kurczę, a może coś jeszcze przeoczyłem. Hmm. E, dobra, mańki. Wiecie, co trzeba było zrobić? Trzeba było przejrzeć lalkę, którą mieliśmy. Nie tą, tylko jeszcze inną. Tą. Ona miała klucz w sobie, wiecie? I ten klucz otwiera drzwi tutaj, o ile się nie mylę. A raczej nie inaczej. Dobra, no to idźmy. Jezus Chrystus. Ja poproszę, dla mnie tutaj gra bez... Dla mnie gra bez jumpscarów, proszę. Jeśli da radę. Ja bym chciał ją tylko przejść. O, wieszak, myślałem, że świeczka. Liquid. Ja już mam z dwadzieścia liquidów, mogę je sprzedawać teraz. O, zamknięte jest. A, tego się nie spodziewałem. Tu jakieś drzwiczki. Oh shit. Kurwa, coś...
Kurwa, tu sza... Oh shit. Ty, tu szafy żadnej nie ma. Ale lipa. Tu szafy żadnej nie ma. Okej, zdjęcie, które zostało zrobione gdzieś na terenie tego, tego. O, zabawki. Ciekawe, czy trzeba będzie pamiętać. Co, gdzie, jak. Kurde. Jeszcze jedno zdjęcie. Tak, helikopter, ciężarówka i samochodzik. O ile dobrze kojarzę. Kurwa, przebiegłem już tyle, że... Pa, liquid! O nie! Halo, proszę mi zapalić liquidzik. Przebiegłem już tyle, że... O nie, no ktoś napierdala w te drzwi. O nie. Konik se sam jedzie. Wow. Co się tu zadziało w ogóle? Jakieś dziecko za kratami. Nie wiem, tak specjalnie mruży? Jakieś morderstwo tutaj było w ogóle, ja już musiał stąd wyjść. Dobra, jakaś szatnia? O nie, jakaś dziewczynka płacze jak w Left four Dead. Oh shit, aż mi się ręce spociły. Gdzie ona kurde jest? Ha. A, tędy nie przejdę. Co, co ona tu w ścianie jest? Co jest ty? Dziewczynko, wyjdź ze ściany. U góry gdzieś?
O Jezus Maria. Dobra, no idźmy dalej. O nie, tu muszę iść przy ścianie znowu. <laughs> Shit. Nie patrzę. Nie patrzę. Czekajcie. Dobra. Musiałem włączyć sobie podgląd z O B S a. Please help me. No kurwa, dziewczynko, chciałbym, nie? Ale nie, nie wiem za bardzo, gdzie jesteś. Ej, tu szafki były. Wow. Teleportowało mnie gdzieś. Dobra, no to idźmy dalej. Ile tu jest zabawek w ogóle? Nie wiem, czy tak powinno być. O, światło się zbagowało. It's he... He's here? O nie, coś, wy... coś wychodzi stamtąd. Ty. Ło, coś biegnie za mną. Nie wiem, gdzie biec, halo. W prawo biegnę. Coś biegnie za mną. Ło, ho, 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 ho. Panie. I co, przegrałem? W lewo miałem biec? Pobiegłem za śladami krwi. Pomyślałem, że może nie wiem. <laughs> Nie wiem, co pomyślałem. Dobra, palę wrota od razu. No i pobiegnę w lewo. I w prawo. I teraz to nie wiem. W lewo. No i teraz mogę tylko w prawo. I pewnie coś mi zaraz wyskoczy. <laughs> Bankowo. Bankowo fakt jest to, że mi coś zaraz wyskoczy. Kurczę, nie wiem. W środek? Nie, tu jest krew. Nauczony doświadczeniem, żeby za krwią nie biegać. O, drzwiczki. Jakieś jaśniutkie. Co tu jest? Co się za... <laughs> Ty, ja grę rozwaliłem. Ha. Halo. Co jest? Ty, grę rozwaliłem. Dobra, myślę, że sobie na tym skończymy. Ja muszę się dowiedzieć, co ja tu zrobiłem. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Resztę dokończymy sobie już w następnym, już podejrzewam, od-, ostatnim odcinku. E, mam nadzieję, że czekacie na więcej. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli czekacie. I widzimy się w następnym. Piona.